Z samej góry talii wybiorę pięć kart. Teraz poproszę Was, abyście wybrali jedną kartę, dobrze? Na podstawie tego filmu ja wybiorę kartę, niech to będzie oto ta dziesiątka. W takim razie złożę wszystkie karty i położę ją na samą górę talii. Teraz myślcie o swojej karcie ciągle, na przykład szóstka pik, szóstka pik, szóstka pik. Pierwszą kartę dam gdzieś mniej więcej gdzieś do środka talii. Kolejne karty gdzieś przełożę przez pół i zaraz przełożę przez kolejną połowę. I okej. Teraz, żeby jeszcze nie było, przemieszam karty. Teraz wszystkie karty są przemieszane. Proszę powiedzcie mi, czy widzicie swoją kartę. Tak? Okej. W takim razie, jeżeli widzicie tu swoją kartę, to spróbuję ją znaleźć. Powiedzcie mi proszę was, jaka była wasza karta. Dziesiątka żołądź, tak? No to teraz jak rozwinę karty, to wasza karta będzie w samym środku. Zapraszam do wyjaśnienia. Jest to sztuczka, która działa bez zarzutów i naprawdę to, że musiałem ją wybrać i wiedziałem, nie oznaczało, że to jest ustawione. Ta sztuczka naprawdę działa i bez problemu wam się uda ją zrobić. Więc pokażę wam teraz jak. Jak w filmie najpierw wybieram pięć kart. Mam te pięć kart. I teraz pokazuję komuś te pięć kart i każę im wybrać jakąś kartę. No to dobrze. Znowu na podstawie tego filmu wybierzemy tą trójkę. Trójka serduszko. Karty złożę. I teraz wszystkie karty odłożę na samą górę. I teraz jest bardzo ważny moment, bo musimy lekko podejrzeć górną kartę. Możemy to zrobić w taki sposób, że lekko ją e, do góry podnieść, wtedy możemy zauważyć, że jest tam ta dziesiątka żołądź. I teraz bardzo ważnym krokiem jest to powiedzenie, żeby myśleli o tej karcie, na przykład dziesiątka żołądź. I mówimy im, żeby myśleli o tej pierwszej karcie. No to mówimy, ok, myślcie ciągle o swojej karcie, na przykład dziesiątka żołądź, dziesiątka żołądź, dziesiątka żołądź. I jeżeli to była ich wybrana karta, to wtedy ktoś z oglądających uśmiechnie się, zaśmieje się, czy po prostu coś zrobi takiego, że my będziemy wiedzieli, że on wybrał tą kartę, że oni albo jedna osoba. I naprawdę to się zawsze stanie. Albo się spytają, jak wiedziałem, albo się zaśmieją, albo się uśmiechną. Dlatego w tym etapie najlepiej jest trochę patrzeć po osobach, na których robię tą sztuczkę.
Jeżeli nie ma żadnego, e, żadnej reakcji, to wtedy mówimy im, że dobra, w takim razie pierwszą kartę dam gdzieś do środka talii. I wtedy zostały nam cztery karty, które oni mogą prawdopodobnie wybrać. No to dobra, kolejnym krokiem jest to złapanie Pinky Breaka pod dwoma ostatnimi kartami. Ja to robię w taki sposób, że przesuwam kciukiem po kartach i łapię dwie karty w Pinky Breaka. Oj, teraz wziąłem trzy. No i łapiemy dwie karty w Pinky Breaka. Kolejną rzeczą jest to przełożenie kart przez pół, ale trzymamy thumb breaka dalej. Przekładamy lewą talię do góry i wtedy zamieniamy thumb breaka na pinky breaka lewą ręką. No i dobrze, wtedy mamy pinky breaka pod dwoma kartami. Nad pinky breakiem są dwie karty, które mogli wybrać i pod też są dwie karty. Więc przekładamy znowu z tego i dajemy na pół. Wtedy dwie karty, które mogli wybrać, są na samym dole i dwie karty, które mogli wybrać, są na samej górze. No to tak, teraz jeżeli mamy do wyboru dwie karty z dołu albo dwie karty z góry, to pokazujemy im te karty. Jeżeli ktoś powie, że widzi swoją kartę, czyli jest to nasza trójka, to wtedy robimy coś w stylu fifty fifty. My nie wiemy, co to jest za karta, ale mamy pięćdziesiąt procent, że trafimy. I teraz, nie to jest tak, że możemy trafić albo nie, my zawsze trafimy, dlatego że wiemy, że któraś z tych kart jest ich. Dlatego pierwszą kartę od dołu, za plecami, dajemy odwrotnie do talii, a drugą kartę od dołu dajemy do góry. I wtedy musimy zapamiętać, którą kartę odwróciliśmy. Ja pamiętam, że odwróciłem trójkę serduszko. I tym sposobem wiem, że jeżeli powiedzą, że to nie była ich karta, albo to była jakaś inna karta, to wiem, że to była karta u góry. I teraz, jeżeli to zrobiliśmy za plecami, to pytamy się ich, żeby powiedzieli ich kartę. No i my wtedy będziemy pamiętali, czy ona jest odwrócona, czy ona jest na samej górze talii. No i tym sposobem mówią, że mieli trójkę serduszko, więc my mówimy, że w takim razie ich karta jest, na, jest odwrócona gdzieś w środku talii. A jeżeli sytuacja by była, gdyby powiedzieli, że mieli tą inną kartę, czyli piątkę poduszki, to mówimy, że ich karta jest na samym początku talii. I na przykład jeżeli okazuje się, że ich karta nie była na samym dole talii, tylko że ich karta była gdzieś u góry talii, to robimy identyczną rzecz. Czyli pierwszą kartę dajemy odwrotnie, zapamiętujemy, jaka to była karta, a pierwszą kartę zostawiamy. Wtedy mówimy coś podobnego. Jaka była wasza ka- pierwsza karta? Pamiętamy, że daliśmy piątkę odwrotnie. W takim razie, jeżeli powiedzą, że piątka, to pokazujemy, że jest w środku talii, a jeżeli powiedzą, że to nie była piątka, czyli jakaś inna karta, to pokazujemy, że dalej jest pierwsza i my o tym wiedzieliśmy. Dziękuję, zapraszam do kolejnych odcinków.